Popatrzcie, jak nam niszczą naszą piękną łąkę. Takie dwa dziady. Znowu będzie tak łyso. A wykop jak zrobili, tak zostawili i, i już nie będzie ładnych kwiatuszków. A było tak pięknie. Tu jeszcze troszeczkę zostało. Jeszcze trochę zostało łąki. I tak zaraz to zetną. Tak pięknie. No powiedzcie, czy to nie jest piękniejsze, jak tak kwitnie, niż to, co tam poobcinali. Przecież to nie boisko sportowe, tylko ma być łąka. I wywalają znowu tam. I to tam będzie gniło i śmierdziało. Masakra. A zobaczcie, jak tu ładnie ta łąka wygląda. Już zaraz wyostrzy. O. A tak w ogóle to witam się z wami dzisiaj i chowam się, bo jedzie. <laughs> No. No witajcie. Jestem na działce i tu jest gorzej niż ja bym sobie myślała. Strasznie wszystko pozarastało. No czego się spodziewać po takich deszczach. Także czeka mnie tu nie lada wyzwanie to wszystko uporządkować. No ale nie, nie tak. Czasami już było gorzej. No, tutaj wam pokażę moje róże, ale coś tam pies jakiś szczeka. Różyczki takie ładne. Tutaj ta różyczka. Ja posadziłam patyk. Po prostu odcięłam i wsadziłam. I ten. I, i wyrosła. Patrzę, bo mi tu za mną komar lata. Ja się spryskałam tym preparatem swoim. I jak na razie to one tylko dolatują i odlatują, ale nie wiem, czy mnie nie zaczną gryźć. A ja muszę zbierać porzeczkę. Lilie moje jedyne, tam widzę, są po-, dość pogryzione przez ślimaki chyba. Ale ja je sobie po prostu do domu wezmę, bo tu w tym gąszczu i tak ich prawie nie widać. To tutaj obrosło, ściana normalnie. A tu są zimozielone. Oj, przepraszam, ale coś mi jednak dziabło. Hmm. Tutaj są zimozielone, a te, ten bluszcz wlazł mi na ten zimozielone. Będę musiała to odcinać, bo mi to znowu zagłuszy. Masakrycznie to wygląda.
Tam jeszcze troszeczkę różyczek jest z przodu. Będę musiała, po, po, wzięłam sekator, będę musiała poucinać to, co jest przekwitnięte, żeby mogły rosnąć dalej. Nie wiem, zobaczymy, czy stąd będzie widać, bo tam się trzeba przeciskać przez gąszcz. Na razie tylko troszeczkę widać. Floksy już kwitną. Ten oregano pięknie kwitnie. Ja bardzo lubię, jak kwitnie oregano. Ładne kwiatki ma. To jest miododajne, dużo pszczółek się tam zawsze uwija. Na razie wam więcej nie mam co pokazywać, bo tu jest jedna zielona masa. Tak, a tutaj wam pokażę te porzeczki. I zaraz chyba będę musiała jakiś swetr albo coś ubrać, bo jest koło, wokół mnie jest masa komarów. Ja sobie zrobiłam ten y, preparat na komary, ale nie wiem, jak długo to wytrzymuje, co ile będę się musiała pryskać przy takiej ilości komarów. Tak. Usiądę sobie tu, czekajcie. Nie wiem, jak daleko to jest. O, chyba tu jestem, nie? No. Mam tutaj ten preparat i tak psikam co chwilę wokół siebie, żeby mnie nie atakowały. Bo to jest z wrotyczu i tej wywar z wrotyczu i z czego? Kocimiętki. Ouć, ale gryzą boleśnie. Chyba to jednak nic nie daje. A tu jest tego tyle, że ja nie wiem, jak ja pozbieram te. Nie wiem, jak ja to pozbieram. Chyba sobie pójdę po jakiś swetr jeszcze z długim rękawem, żeby się troszkę ochronić ręce. Właściwie to tutaj mam, tylko to jest białe, ale i tak do prania pójdzie. No. Najgorzej, że wokół twarzy mi pełno tego dziadostwa lata. No, to by było na tyle.
No i zobaczcie, to są moje zbiory dzisiejsze, to znaczy się bez tego. Czarna porzeczka, czerwona porzeczka, liście z porzeczki do herbatki będą. Tak. A tu mam kwiat nagietka, z którego zrobię zaraz macerat nastawię. Do tej orzechówki dokupiłam pół litra, wlałam, także to jest tak równo, a potem jak kupię jeszcze spirytus, to powinno być aż do pełna. No, ale już mi nie wystają owoce, już jest dobrze. A teraz Was będę musiała troszeczkę podnieść. Tak, mam nadzieję, że mnie tutaj będzie widać za chwilkę. Moje piciu. I tak, oberwałam, <laughs> oberwałam wszystkie moje nagietki. Ale tam jeszcze były pączki, także znowu będą kwiatki. Ale te już pozbieram, tutaj powkładam, zrobię macerat. Słoik taki wygląda nieszczególnie czysty, on jest czyściutki, tylko zeskrobałam ten, tą naklejkę, bo to w myciu nie chciało schodzić, a potem jak się to tak zmyje, to ten klej czasami się tak klei, a już mi się, nie chciało mi się już teraz jakimiś zmywaczami tutaj działać, także na razie tak jest. Powrzucam te kwiatki, ale ja je troszeczkę po, porozwalam, tutaj, znaczy porozwalam. Po, no, tak zrobię na te, te, no, porozdzieram tak, o. I wrzucam wszystkie. Nie jestem pewna, czy, czy ten pączek też może być, czy tylko same płatki. Ale ja tu już to, te pączki też dam, może tam też jakieś właściwości są dobre, nie? No. I zaleję to oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia. Zaraz to tutaj powrzucam. Bo zalejemy to i będzie sobie to stało przynajmniej siedem dni. A może też i dłużej postać, zobaczę. Wstrząsać tak jak robiłam tamte maceraty z, z tego, z mlecza, czyli z mniszka, z forsycji i z pokrzywy. Szczerze mówiąc, to z pokrzywy bym musiała jeszcze trochę i zrobić jeszcze, bo mi się już kończy tam, bo go dużo do włosów używałam. No a poza tym też już to używam do, do pielęgnacji, bo Yy, ostatnio nie robię kremów. Jakoś to z lenistwa po prostu. Nie, tak szczerze mówiąc, to ja do kremów używałam takiej bazy do kremów. Yy, kupowałam to w tym, yy, w, Carrefour, yy, w Rossmannie, a od jakiegoś czasu tej bazy nie mogę dostać. Do tego oczywiście i tak dodawałam olej ten kokosowy, co jeszcze, masło shea i tam te różne olejki. No ale to już taka baza trochę była, nie? Także objętościowo, żeby tego było więcej. No ale tego nie mogę dostać i ostatnio to się właśnie tymi olejkami wlewam sobie te olejki do małych takich, co się pipetką naciąga, do takich małych buteleczek, co się pipetką naciąga i, i ten. I mam dwa, jeden na noc, to tam jest dodatk- dodatkowo jeszcze olejek rumiankowy i rumiankowy i ten, jak się nazywa, lawenda. A w tym na dzień to mam goździk, eukaliptus, bo tam miały być, to miało być niby tak na tej bazie taki właśnie ten olejek czterech złodziei, ale nie miałam tych wszystkich olejków tam. No i tam daję właśnie ten goździk, rozmaryn jeszcze miałam, nie wiem czy tam jeszcze mam, i eukaliptus. Czasami tam dodaję też sobie tego y, lawendy. No ale i tam się smaruje, bo mi się wydaje, że, że i komary, i tak może od, odstrasza kleszczów troszkę, jak się tak twarz, szyję z tym nasmaruje, jak gdzieś się idzie, nie? No. A i tam właśnie sobie do, do tych buteleczek to sobie mieszałam po troszku z każdego oleju, żeby te wszystkie właściwości tam były, nie? No. Nie wiem, czy to widać. Tu mam troszkę parę płatków róży, ale to chyba nie zaszkodzi. Też do tego dodamy. Najwyżej kolorek będzie miało. Bo zbierałam dzisiaj też płatki róży. Mam tam w takiej torebce papierowej na herbatkę. Do herbaty. I zbierałam tam pokrzywy na ogródku, to już wszystkie kwitną. Nie wiem, czy mi się uda jutro nazbierać jakieś pokrzywy takiej, co nie kwitnie, żeby była taka młoda pokrzywa. No bo jutro się wybieram, ale nie wiem, czy wyjdę, czy się wybiorę. No. I tam mam właśnie y, trochę pokrzywy, trochę tych, li, tych liści też z, z tej, z porzeczki.
I te płatki róż tam, tam w tej torbie to to będzie się suszyło. I to będę miała na herbatki. Tak na bieżąco, na, na bieżące takie użycie. Zaraz będziemy mieli koniec. Zaraz to zaleję i sobie będzie stało. Tą czarną porzeczkę to jutro chyba będę robiła dżemik. Tego dużo nie będzie, ale zawsze coś tam, parę słoiczków. Ostatnio dużo tego nie jemy, a to jednak zawsze czy tam do jakiegoś deseru dołożyć, czy do ciasta. To się przyda. A z czerwonej jej jest tak mało, że ją po prostu zjem. Albo sobie do, do wyciskarki dam i sok. Nie będę nawet na Wiki czekać, bo ona to tam ostatnio owoców nie je. Twierdzi, że wszystkie ją uczulają. Poza tym jutro już też wyjeżdża. Także nie będę z tym czekała, tylko to zjem. A jak zobaczę, po ile jest porzeczka na targu, to jakby była niezbyt droga, bo nie mam pojęcia, po ile jest porzeczka. Podobno jest tania, ale nie wiem, to bym kupiła tak, żeby kompot. Chociaż całego tego też może nie zjem, może tam zrobię słoik, dwa słoiki kompotu. Jeszcze zobaczę, jeszcze nie mam planów na to. Tu zaraz będziemy mieli... Myślałam, że to mi, że to będzie mało w tym słoiku, a tego jest dość dużo. Mogłam wziąć większy słoik, nie? A jak to się zaleje, to będzie koncentrat. Tam jeszcze kwiatki są, także potem jeszcze będę mogła zrobić więcej. Ale jak na pierwszy raz, to tego jest dużo. Jak, tak mi się wydaje. Tak. To się potem pójdzie na dół. To teraz otwieramy tą oliwę. Tylko zaraz sobie złamię tę, tą lilię. Wzięłam te lilie z ogródka, bo one były tam tak zarośnięte, że ich ani nie było widać, a w domu przynajmniej będą oko cieszyć, tylko będę musiała na noc na balkon wynieść, bo są pachnące i to silnie. I to bym mogła się struć. Mnie potem głowa boli. No. Nie wiem ile tu, czy mi tutaj cała ta oliwa nie wejdzie. Bo może też być olej, yy, ale takie lekkie oleje. Dobre są do tego. Żeby nie były takie za gęste, nie? Jak na przykład lniany. Bo lniany jest taki tłusty, taki gęsty. No to tak będzie leciało i leciało. I tak lepiej chyba.
I tak, dzisiaj jak byłam teraz z psem, to przyszłam z takim wielkim wiechciem tej wrotyczu, bo tu u nas kosili ten trawnik, ale oni taki pas tego nie, nie koszą, bo to nie należy do, do spółdzielni, tylko to jest od miasta czy coś i tego nie koszą. I tam była właśnie, był ten wrotycz. No a tego się nie je, to, a to też nie jest przy samej ulicy. O, już mamy. Tylko ja to używam właśnie tak, no, odstraszająco na te komary, no to jest. No i sobie urwałam i przyniosłam. I cała szczęśliwa, cała happy, bo sobie wrotyczu natargałam trochę. Tak. I będzie się tu nam robił macerat. I tak codziennie się troszeczkę to wstrząśnie. Będzie, po, powinien mieć taki fajny kolor. On jest taki pomarańczowy, a w kamerze widzę, że jest żółty. A w rzeczywistości to jest prawie aż pomarańczowe te kwiatuszki. No. No, jeszcze raz Was witam. Właściwie już wieczorem. I tak, byłam dzisiaj na tej działce, jak widzieliście. Jest tam masakrycznie. Zielsko wszędzie. Chociaż ja nie mówię, że, że mi tam chwasty rosną, bo wszystko są jakieś zioła, ale prawie wszystko. Ale zarosło totalnie. Ten y, winobluszcz się tak rozpanoszył, dopiero go tak obcinaliśmy na wiosnę, on się tak rozpanoszył, że znowu będzie co ucinać i to będzie trzeba gdzieś do lasu wynieść albo co, bo jak tylko na kompostownik wrzucę, to mi się rozrośnie na kompostowniku. I tam ma jeszcze lepsze warunki, nie? No. I znowu mi na sosnę szedł, troszkę go poodcinałam, żeby już dalej nie szedł. No ale to trzeba będzie iść pozrywać. Musiałabym w przyszłym tygodniu już się zająć tym ogródkiem, bo jutro piątek, wiadomo, to tak nie, bo mam jeszcze inne rzeczy do, do, do roboty. W sobotę to nie wiem, no ale już w przyszłym tygodniu to bym się musiała zabrać za to. No. Jak widzieliście, te porzeczki nazbierane, tam do orzechówki jest już dolane i pójdzie zaraz pod stół, będzie znowu brzęczeć, jak będę uderzać, bo tutaj mam tą kuchnię tak malutką, że nie mam gdzie to stawiać. Musi to być pod stołem, biorę różne słoiki, nie słoiki, to pod stołem potem. No. Tu mam ten macerat, robi się z tego, no wiecie z czego, dopiero co mówiłam, z nagietka. No, z nagietka i chciałam wam pokazać, bo wczoraj opróżniłam ten duży słój taki po nalewce, nie? Mówiłam wam, że to orzechy zbierałam. To tutaj mam wyciągnięte z tego te orzechy i różne rodzaje orzecha. Tam są nerkowce, migdały, laskowe, włoskie. To tu są i jeszcze w tej resztce z tej nalewki.
A tutaj sobie poz-, po-, wkładałam, tam były daktyle, y, morele, co jeszcze? No takie te bakalie, y, rodzynki, żurawina i, i morele i co? Daktyle i, i figi, figi. No i ta skórka z pomarańczy też ją tutaj dałam, bo ona jest tak naciągnięta tym alkoholem i to, tymi smakami, nie tylko samym alkoholem, ale tymi smakami takimi z tej nalewki. Ona była też z kawą, to troszkę jak kukułka smakuje, jak cukierki kukułka, jakaś mucha mi tu lata. Na pewno znacie te cukierki. Kiedyś były, jak byłam dzieckiem, ale teraz chyba też są. I to będę sobie do keksów dawała, do ciasta, no bo szkoda mi to było wyrzucić. Wyrzuciłam tylko no, większość tej skórki, bo tam już nie było alkoholu, tej nalewki i tak w tym dużym słoju, tak, tak odtąd do góry, to, to już takie suche było, to takie nieapetyczne i już to wyrzuciłam, bo to już takie wysuszone było. No a to było tam jeszcze, tam trzymało tą wilgoć i nad się wilgoć z tej nalewki. No więc sobie tutaj poukładałam, żeby mieć do tych ciast. Będę miała do, do keksu. Pokroję potem drobno to w kosteczkę te, te skórki i będzie pychotka. Jest to mięciutkie, także powinno być dobre. Tak. No i co? I powiedzcie, że ja jestem rozrzutna. Nawet to, co ludzie normalnie wyrzucają, ja to jeszcze zużyję. No. Tutaj mam yy, wodę z tym, z bzu czarnego, z, z tego kwiatu, z tą lemoniadą, bo wtedy mi ten szampan nie wyszedł. I on mi się zaczął tak, nie bardzo mi wyglądał i nie, nie było tam gazu, więc ja go wzięłam i przygotowałam i do butelek na gorąco wlałam, tak żeby, żeby mi się to nie zmarnowało. No i sobie wczoraj i dzisiaj yy, popijam. Dzisiaj sobie do takiego dzbanuszka z miętą dałam tej lemoniady, dolałam wody, bo to za słodkie było. Dolałam zwykłej wody, tą miętę tam się moczy, pływa sobie. No i sobie piję. Cytryny nie trzeba, bo to w tym zdaje się była ta cytryna w tej lemoniadzie. Chociaż jak ktoś chce, to może sobie więcej dać. Może tak jeszcze też dać, nie? Także takie jest fajne, orzeźwiające. No, mam, mówiłam Wam już o tych liliach, trochę kwiatków. Tutaj jest kwitnąca mm, ta przyprawa. Wszędzie się to rozrasta mi na działce. Niektórzy mówią na to lebiodka, a to jest, zapomniałam, jak mi się przypomni, to albo Wam tu napiszę, albo Wam później powiem. Oregano, tak, oregano, kwitnące oregano. Jedne kwiatki są takie ciemniejsze, jedne są takie jaśniejsze.
No. Te kwiatki bardzo lubię, ten floksy, bo one też bardzo ładnie pachną. Tak mi się z dzieciństwem kojarzą, bo chyba u mojej babci były. Tam na Opolszczyźnie było dużo tych floksów. Tak mi się kojarzy. No. I to tak. I teraz trzeba będzie... Co? Jutro ta, już mówiłam, że to będę robiła. Miałam iść na pola. Nie wiem, czy pójdę, bo znowu mi Wiki dzwoniła i plany mi się troszeczkę pokrzyżowały, bo oczywiście jej nie ma. No miała jechać w sobotę, się okazuje, że jutro wyjeżdża, także mi wszystkie plany po-, pomieszała, a myślałam, że pójdzie ze mną na te pola, bo tak samej troszkę głupio, tak nie? Ale nie wiem, mo-, może pójdę sama, zobaczę. I tak, to by było chyba wszystko na dziś. Tam macie troszeczkę z ogródka, to już, już pewnie widzieliście, zanim to powiedziałam. Ja sobie teraz jeszcze, nie wiem, czy kolację będę robiła, chyba sobie wezmę jogurt z borówką, bo kupiłam sobie wczoraj borówki trochę i malin. To sobie zrobię jogurt z borówką i z malinami. Taki deserek do montowania filmu. Miałam wam dużo powiedzieć, ale mi wyleciało z głowy, także zapomniałam. Te filmy macie troszeczkę przesunięcie cały czas o jeden dzień do przodu. I wczoraj w nocy mi się zrenderował film z, z orzechami, z przepisem na, na, na te orzechy, jak robiłam. I ja byłam tak zaspana, że go wrzuciłam też na dziś. I na dziś rano się okazało, że były dwa filmy. Ale jak się zorientowałam, tam już kilka osób weszło i oglądało, jak się zorientowałam, no to go zrobiłam na jutro, żeby było jednak po jednym na dzień, nie? No ja to wczoraj w nocy zaspana po prostu, to mi się tam zrobiło, no to tam porobiłam te różne, te co tam trzeba zrobić na komputerze i wrzuciłam to na YouTube, no i mi się przysnęło, jak mi się obudziło, to aha, jeszcze filmik i już tak bezmyślnie zrobiłam, że na następny dzień, czyli na dziś, nie? No, ale będzie to na jutro. Także ten filmik dzisiaj go kręcę, dzisiaj jest czwartek, będziecie mieli w sobotę dopiero. A jutrzejszy, czyli w piątek, co będę kręciła, będzie na niedzielę. Tak, Tak to będzie. Tak na razie mi się to tak, jestem z wyprzedzeniem o jeden dzień, ale to tak też jest w razie, jakbym nie miała czasu w, w jakiś dzień, czy tam, wiecie, takiej weny do nagrywania, to żeby była ciągłość, nie? Tak mi się to jakoś z Krakowa, bo tam miałam dużo tych mater- tego materiału, żeby te filmiki nie były za długie, bo i tak były prawie trzydziestominutowe. To żeby nie były za długie, no to tam chyba jeden tak sobie rozbiłam na dwa, na dwie części. No i mi się to tak ciągnie, ale to się w końcu z czasem wyrówna. Ale jak jest jeden do przodu, to też mi się wydaje nie jest źle. Chyba to Wam nie przeszkadza za bardzo. No. Także jutro prawdopodobnie będę nagrywała filmik z pytaniami i odpowiedziami. Jak ktoś jeszcze chce coś zapytać, to jakby tak pytanie rano <laughs> wpadło tam na, na, na ten, no pod YouTube, pod filmem na kanale w komentarzach napisać, bo potem wezmę te, te wszystkie te pytania i będę na nie odpowiadała. Jeszcze nie wiem w jakiej scenerii, nie wiem, bo na ogródek nie pójdę z tym, bo tam komary gryzą. No jak na polach też będą gryzły komary, ale jakbym tak w słońcu siedziała, to może mnie nie pogryzą. Zobaczę jeszcze. To się okaże wszystko w praniu. Tak. Jutro ma być po, y, podobno piękne słoneczko. O, synuś mi dzwonił, że na rynek wrócił ten anioł. Nie wiem, czy on w zeszłym roku też chyba już był biały, bo kiedyś był w takim miedzianym kolorze, w złotym, a teraz jest cały biały ten anioł. I wrócił. Dzisiaj go widział już na rynku, że już anioł stał. No, także jak tam będziecie w Krakowie, to możecie, może go tam będziecie widzieli w okolicach Kościoła Mariackiego. No. To jest nasz ulubiony anioł. Dobra, to by było wszystko. Jak na dziś. To dziękuję Wam za uwagę, za łapki, za komentarze i subskrypcje. Nie zapominajcie o subskrypcjach, o dzwoneczku. I komentujcie, łapkujcie. No i przyjdźcie znowu na następny raz, na następny dzień. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Bajo! Pa, pa! No, chciałam Wam jeszcze pokazać ten wrotycz, który kupiłam. Yy, nie kupiłam, tylko yy, zebrałam, jak byłam na spacerze z psem. Tak wygląda wrotycz. Jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem, czy to się wyostrza. Chyba teraz. A listki Ma. Nie wiem, czy to... Zobacz, Zbyszek, jest to ostre, bo ja jakoś w tych okularach źle widzę. Chyba się wyostrzyło.
Mhm.
No. I takie długie, długie wiechy wzięłam. Parę łodyg, ale to zawsze coś. Tam u Marka na, na, na zbierałam. Tam mogłabym zbierać, kosić kosą, ale jakbym to potem przywiozła do domu. No ale to mi starczy już teraz. No.